Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was na środowy zdraping przedurodzinowy. <laughs> Mam nadzieję, że lotto zacznie już sypać tutaj wygranymi. Mamy mega, mega wielką pensję, Casino Club, Ekstra Linię, Big 7, James Bond, Złoty Los, podwójna gra, dolar i czarna perła. Zdraping jest za 85 zł. I oczywiście zaczynamy zdrapywanie od tych zdrapek za 5 zł. Dobra, szukamy siódemeczki. Co ja tutaj gadam? Szukamy czarnej perełki albo pereł sznur. Mamy safe, łódź, korona, walizka, bank. O, są perły, super. Pierścionek, portfel, sztabka i palma. No ciekawe, czy mi palma po tym odcinku odbije, czy nie odbije. I pod perłami mamy 5 złotych. Pierwszy zwrot. Chyba mi palma nie odbije jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Dolar. A zaczniemy może, jak to robi Mary. Zaczniemy może od tych symboli tutaj wygrywających, od tych liczb wygrywających. Zobaczymy, czy się worek trafi. Czy się trafi, czy się nie trafi. Dobra. Mamy 14. 14 niestety nigdzie nie ma. Mamy 29 pomiędzy. 11 nie ma. I 22 nie ma. Zdrapka jest pusta. QL kontrolne. Następna zdrapka to podwójna gra. Tutaj zaczniemy normalnie drapać. 31, 34 i 3. Mamy 1, 24, 33, 27, 36, 25, 12, 19, 8, 2, 38, 28, 32, 18 i 9. Tutaj nic, może tutaj jakaś się świnia ukryła. Tu też pusto, pusto, pusto i pusto. Dobra. Kolejna zdrapka to złoty los. I tutaj wygrywające liczby to 15, 27, 3, 34 i 11. I szukamy. Mamy 44, 9, 25, 12, 6, 45. Nie mamy niestety, czwóreczki nie mamy również. Ani 42, ani 41, 31, 38, 17, 14, 40, 36 i ostatni rządek 2, 33, 35, 28 i ostatni jest 8. No niestety, niestety, te niestety to mnie prześladuje normalnie. GT, kontrolne, pusto. Bierzemy się za Jamesa Bonda. Dobra, zaczynamy od bonusiku. I w bonusie mamy oczywiście 0, wygrywa 19, 29, 14, 23 i 22. 18 niestety nie mamy, 26 również nie, 13 z boku, 27, 11, 25, 15, 17, 21, 27, no Jamesie, postaraj się jeszcze na koniec, no 25, 16, 21, 28 i 30.
Tu niestety również pustka całkowita. Całkowita, jak to się nazywa? Pustynia. Palma mi nie odbije. Big 7, szukamy pliku pieniędzy i siódemki oczywiście. Pierwszy mamy okulary, prezent, podkowa, perła, moneta, brylant. O, mamy plik, patrzcie. Szkatuła, klucz, kolczyk, szminka. O, patrzcie, kolejny plik. Mamma mia. Tron, garniec, serce, czekolada. O, następny plik. Pierścień, perfumy i trofeum. 30 zł może być? Może być. Dobra. Tak więc sprawdzamy, co mamy pod naszymi tutaj plikami. O, 20. Super. 10 i 20. To mamy w Big 7 50 zł. Ola Boga. H, H, H. Zgadza się. Super. No, dziękuję Big, dziękuję. No ale na tą palmę, żeby odbiła, to jeszcze na razie nie starczy. I teraz zdrapiemy sobie Casino Club i go. Szukamy żetonów. Mamy diament, winogron, cytrynę, korona, bank i diament, jabłko, bank, dzwon, winogron, wiśnia i kończyna, cytryna, ananas, pomarańcz, podkowa, banany i pierścień. No daj coś tutaj, no, kończyna, podkowa i pierścień. Safe, garniec i jabłko. Safe, arbuz, korona. O, jest żeton, patrzcie, jest żeton. Jest żeton, nie wierzę. Jeden żeton jest, dobrze. I bonus. Dama. I tutaj mamy 10 zł. Tak więc nasz dzisiejszy zdraping taki nie będzie jak na razie mocno minusowy.
Teraz bierzemy się za mega wielką pensję i drapiemy wygrywające liczby. Mamy 1, 33, 49, 6 i 35. I szukamy. 47 nie ma. 45, 23, 26, 12, 10, 38, 27, 25, 32, 13, 31, 46, mega wielka, nieaktualna oczywiście, 3, 41, 34 pomiędzy, 11, o Jezus, 50, 39, 4, 21, 7, 14 i 36. No niestety, niestety zdrapka nie dała żadnej wygranej. Bierzemy się za ekstra linię, może nam tu się jeszcze wynik poprawi. Dobrze, kochani, zaczynamy od pierwszego symbola. Mamy motyl. Może się tutaj ten dzisiejszy jeszcze poranny wynik nam poprawi. Parasol. Kolejny parasol i następny. Ptak. No coś się tutaj zaczyna rozjaśniać. Może się naprawdę rozjaśni. I chociaż jeszcze dycha wpadnie. Kolejna jest czapka. No czapkę mamy tylko raz, widzę. Rolki. Tutaj mamy rolki. Tu są rolki.
Rolki, rolki, rolki i rolki. Okulary. A czy mamy okulary? Mamy. Dwa razy, trzy razy okulary. Dobrze. Popcorn. Tu jest popcorn, tu jest kolejny, następny. Tu jest popcorn i tu rower. Rower, rower, rower. Rower mamy tylko raz. Teraz mamy gwiazdę. Dobra. Następny jest wiatrak. Wiatrak. Tu jest wiatrak. Tu jest wiatrak. Dobra, to na tyle. Trzymajcie mocno kciuki, proszę Was. Piłka. Piłki nie dali niestety. Krab. Tu mamy kraba i tu. Tu jest krab i tu. Dobra. Następny jest leżak. Dobrze, więcej leżaków nie ma. Klucz. Kluczy kilka było. Dzwon. Mamy dwa dzwony. Diament. Tutaj jeszcze tak jest ciemno. Trochę to rozjaśnimy. No, jestem ciekawy, coś będzie, czy nie będzie. Serce. Zaraz zacznie się fala symboli, których nie będzie. Balony. No i zaczynamy chyba już. No niestety balonów nie ma. Moneta. Moneta jest tylko jedna. Lody. Tylko jeden raz lody. Kości. Kości nie mamy. Biedronka.
Są biedronki. Cztery ostatnie symbole. Korona. Koronę mamy jedną, jedną, jedyną koronę. Teraz mamy kwiata. Kwiata niestety, ale tutaj nigdzie nie ma. Podkowa. Podkowy nie mamy również. I tęcza, którą mamy tutaj jedną przy słoniu. No szkoda, to tak się fajnie tutaj drapało, ale zdrapka jest pusta. Dobra, niestety. Tak więc bierzemy się za podsumowanie. Super wygrana w Big 7, 50 zł, 10 zł w Casino Club i czarna perła warta 5 zł, czyli 65 zł na 85. Nieźle, 20 zł minus na odcinku. Da się przeżyć. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i bezpieczni. Pozdrawiam Was bardzo mocno. Dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze. Widzimy się w kolejnym popołudniowym odcinku. Do zobaczenia. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa!